dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jesteśmy przed ogrodzeniem, w którym są lisy uratowane z ferm. Są to Lupi, ta, ta bialutka i, i Vincent, i Vincent. Lupi i Vincent. Zobacz, zobaczmy Vincenta. O. Żyją te zwierzątka, a byłyby nie żyły, gdyby nie, a byłyby nie żyły, gdyby nie trafiły tutaj. Dziękujemy wszystkim, którzy je uratowali od śmierci. Żyją te stworzonka tutaj, czują się bezpiecznie, teraz sobie spokojnie śpią. Zobaczcie, w ogóle się nie boją przychodzących ludzi. Powinny być tu jeszcze inne, ale widzimy tylko te dwa lisy. A tam dalej w następnej klatce jest jeszcze lis inny. Zobaczymy. Lupi śpi spokojnie i, i Vincenta też.